Tak, jest to wszystko dla mnie nowe i ekscytuję się, ojej, każdym gestem, każdą chwilą. Ostatnie dni trochę pogoda była nie za bardzo, więc czekałem na to, aż znowu będę mógł wyjechać. No i udało się, jestem. Myślałem, że gdzieś dzisiaj dalej pojadę. Będę mógł was zabrać. O, tutaj zawsze w tą stronę jeździłem i to były takie hopki na rowerze. Ciekawe, czy hopki, no tak parę razy mocno pobujało. No ale dobra, nie o tym. Zatem na motocyklu odkrywam moje okolice na nowo, a jest tu naprawdę gdzie jeździć. Są tu naprawdę bardzo ładne widoczki, więc będę, mam nadzieję, zabierał was i będę mógł się podzielić tymi emocjami, tymi widoczkami z wami. To jest dzisiaj taki pierwsza taka próba nagrania czegoś. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Czy da się to jakoś poskładać, bo samo mówienie do kasku jest dla mnie czymś nowym. No ale też mam świadomość, że mówię to do was. Mam nadzieję, że do was, że ktoś będzie to oglądał. Więc okazuje się, jak już troszeczkę tak pojeździłem, te 500 kilometrów, pewnie dla kogoś, kto jeździ na motocyklu, to jest śmieszny temat. O, właśnie, te gesty. To jest fajne, że się pozdrawiamy. No dla mnie to jest nowe, więc ja się wszystkim ekscytuję i zachwycam. Tak, tutaj prosto. Oj, dziury, dziury. Tutaj prosto jedzie się też w fajne miejsce. Zabiorę was tam następnym razem. Ale na razie jedziemy dookoła jeziora. Jak to jezioro się nazywa? Jezioro? Nie pamiętam. Tylko właśnie teraz muszę jeździć w drugą stronę niż to, do czego byłem przyzwyczajony na rowerze. No, tu już jest troszeczkę chłodniej. No i właśnie, kolejna sprawa. Jak założyłem te ciuchy, było mi ekstremalnie gorąco. Pomyślałem sobie, matko, przecież ja... Pomyślałem sobie, przecież ja nie wytrzymam. Przecież to będzie za gorąco. No ale prawda okazała się szybko inna niż od moich. Prawda okazała się zupełnie inna, że przy prędkości już 50 km na godzinę, co nie jest pewnie dla niektórych jakąś dużą prędkością, chociaż dla mnie już to jest odczuwalne, no wiatr wieje. No na szczęście w kurtkach są, takich motocyklowych są miejsca, przez które to powietrze wpada. Oczywiście można je zamknąć i czasem zamykam. Ja też się tego wszystkiego uczę, jaką podpinkę na jaką pogodę. Bo tutaj jest bardzo ciekawe miejsce. Nie wiem, czy będzie to widać. Tu, gdzie ci ludzie stoją, jest taki mostek. No, jest to taki most wiszący, no troszeczkę na nim buja. Był przez jakiś czas zamknięty, ale widzę, otworzyli go na nowo. I czekajcie, tutaj właśnie, żebym sobie dobrze zjechał. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest wodniak. To jest takie bardzo fajne miejsce. Muszę sobie szybko otworzyć. Ale to jest nowy budynek. Kiedyś to była taka stara PRL-owska buda. Tak naprawdę od roku? Czy od dwóch? Jest to odremontowane. No i wygląda okazale. Nie wiem, ile z tego widać przez te drzewa, ale no robi to wrażenie. Jeszcze tam nie byłem. Kiedyś właśnie z kolegą, jak wjeżdżaliśmy od tej strony, przechodziliśmy przez most z rowerami i tam był taki postój na jakąś kolę albo hamburgera, czy frytki. No fajnie to wspominam, no minęło już trochę od tego czasu. Z 10 lat. No i się pozmieniało. Fajnie, że to miejsce wraca do... Ktoś chce przywrócić to miejsce do świetności, bo naprawdę jest to ciekawe miejsce. Tak się kręcę, bo chciałbym wam to pokazać. Bardzo powoli. Dobra, jedziemy dalej. Wodniak, bardzo klimatyczne miejsce, w ogóle bardzo tajemnicze. Wjeżdża się tam od drugiej strony. O proszę, tu jakieś domki nowe. Wcześniej były tylko takie stare, stare drewniane baraki. Nawet kiedyś je wyprzedawali. No i właśnie, jedziemy sobie taką dróżką.
Jest tu jezioro Bystrzyckie chyba, jezioro Bystrzyckie. No niestety troszkę zaniedbane, ale od pewnego czasu widać, że dzięki temu, że ktoś tu zainwestował, zaczyna się coś tu dziać. Idzie to w dobrą stronę, więc może jeszcze troszkę czasu potrzeba i będzie tutaj znowu pięknie. Chociaż z tego co wiem, już można wynająć. O, to jest kolejna sprawa. Patrzcie, Michałkowa. Na rowerze byłem tam tylko raz w życiu. Też was tam zabiorę. Piękne widoczki. Naprawdę piękne. A może dzisiaj zdążymy tam? Jest 20. Nie no, najpierw jedziemy na tamę. No, teraz trzeba uważać, bo czasem wyjeżdżają samochody, pomimo tego, iż to jest droga jednokierunkowa. No ale właśnie to oznakowanie jest troszeczkę nie takie. Tutaj jakieś prywatne domki nad jeziorem. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo przyjemne miejsce. O, proszę, można sobie nawet kupić. Tutaj mamy taką polankę. Ciekawe, co tam było. Czy jakiś punkt widokowy? Tą drogą też odbywa się odcinek specjalny rajdu Krause, kiedyś tak zwany Elmot. Będą teraz mieli nowy asfalt. Chociaż, nie, no ten asfalt już jest chyba od jakiegoś czasu. Kiedyś to było bardzo dziurawo. No więc jest tu trochę zakrętów, nawet dla rajdowców. Spróbujemy podjechać jeszcze pod jedno fajne miejsce, ale to za chwilę. Tutaj z kolei ponoć jest tu ciekawie, chociaż szczerze mówiąc nigdy tu w środku nie byłem. Jest to fregata, restauracja. Ponoć jest tu dobre jedzonko, ale nie próbowałem. O, tu mamy widok z drugiej strony na tamę. Widać coś? Muszę uważać, bo coś jedzie za mną.
Zaraz podjedziemy sobie na nią, ale jeszcze w międzyczasie coś będzie.